Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Rise of Kingdoms. Dzisiaj omówimy sobie szybki event, który trwa trzy dni. Strategiczna rezerwa. Jest to bardzo fajny event na konta farmy, tak jak i na główne konto można też sobie właśnie tutaj w tym evencie uczestniczyć. Ja osobiście robię je na farmach, ale na głównym koncie też tutaj nabijam dodatkowe punkty. Jeśli chodzi o zbieranie właśnie tych punktów, no to mamy tutaj trzy możliwości. Zbiór w mieście. Chodzi o zbieranie tych punktów, które tutaj nam się pojawiają, jeśli się naładuje jakiś tam odpowiedni poziom tych surowców. Jeśli zbierzemy właśnie z tych czterech, z kamienia, ze złota, drewna oraz żywności, z każdego tego plotu jest szansa właśnie na otrzymanie tego pudła z zaopatrzeniem, a jedno to pudełko daje nam tak jakby jeden punkt do rankingu, więc ile pudełek właśnie zbierzemy w całym evencie, no to wtedy będzie tutaj ta nasza pozycja w rankingu rosła. Jeśli chodzi o kolejne, kolejnym opcją właśnie zdobywania tych punktów jest pokonywanie barbarzyńców i to jest najlepsza i najszybsza metoda na zdobywanie tych punktów. Ja osobiście na farmie staram się właśnie od dwóch dni w miarę możliwości czasowych zabijać tych barbarzyńców i zdobywać te skrzynki. Tak jak widzicie, moja farma jest na pierwszym miejscu, moje drugie konto jest na drugim, znaczy się moje główne konto jest na drugim, a moja farma jest na pierwszym. Ze względu też na to nie cisnę tutaj głównym kontem, bo ja już mam tych zbieraczy wymaksowanych na full. Tutaj mam ich już na ekspertyzie, więc nie potrzebuję, a nawet jeśli bym chciał to zdobyć, to nie ma sensu, bo mam ponad osiemset już skrzynek zdobytych, więc myślę, że nawet jakby kiedyś wprowadzili jakiegoś zbieracza, no to jestem w stanie zrobić już na nim ekspertyzę. A na farmie właśnie, no tutaj Wam pokażę na farmie. Moja farma wygląda aktualnie tak, że Cleo jest na full, ma też ekspertyzę. Teraz staram się zrobić sendoek. Myślę, że tutaj już za wiele też nie brakuje. No, no, no niewiele, no trzysta dziesięć jeszcze głów, więc musiałbym jeszcze trzy razy wygrać event. A nie, przepraszam, bo tutaj jeszcze nie zużyłem tych złotych głów, więc myślę, że teraz już jest mniej. Teraz będzie na pewno mniej. Jeszcze dwieście dwadzieścia pięć, jeśli się nie mylę. Albo nie, dwieście trzydzieści pięć, tak? No, nieważne.
I tu mój ten właśnie trzeci dowódca, którego właśnie też będę robił, ale na razie się skupiłem na Sendoek, bo tutaj już też mam troszkę zainwestowane. I robię to w, totalnie free to play, właśnie przepalając punkty akcji na farmie. Na głównym koncie nie zużywam na to wydarzenie punktów akcji, bo nie warto, ale jeśli chodzi właśnie o farmę, no to fajnie właśnie na takim evencie sobie przypalić. Tutaj zebrałem właśnie z tych czterech punktów, ale nie otrzymałem. Ale tutaj właśnie w poprzednich aktywnościach ze zbiorów, jeśli właśnie wrócą dowódcy, bo właśnie trzecią możliwością zdobywania tych skrzyń z zaopatrzeniem jest zbiór na mapie. No to zdobywa się to też właśnie losowo, nie za każdym razem się otrzymuje, ale zaraz zobaczymy. Właśnie wrócił do miasta mój oddział i otrzymałem właśnie dwa pudełka, czyli dwa punkty trafiają do rankingu. sześćset, czterysta siedemdziesiąt dwa punkty. Wraca tutaj kolejny oddział za szesnaście sekund. Zobaczymy właśnie, jak teraz się potoczy. Czy, czy tutaj otrzymam właśnie dodatkowe punkty jakieś, czy, czy po prostu nic nie dostanę, ale puścimy sobie jeszcze dwa oddziały na mapę, żeby wam właśnie pokazać tutaj, jak to wygląda, jeśli chodzi o zabijanie barbarzyńców, bo za każdym razem, o tutaj na przykład dostałem trzy punkty, więc też fajnie. Zabijamy sobie tutaj barbarzyńców. Zobaczymy jak, jeśli chodzi o na przykład dwa marsze i jednego barbarzyńcę dwudziestego trzeciego poziomu, bo ja aktualnie nie jestem w K V K i mam możliwość zabijania tylko właśnie takich barbarzyńców. Jeśli chodzi o zabijanie barbarzyńców, no to teraz zabiłem dwoma marszami jednego barbarzyńca, otrzymałem dwie skrzyneczki, więc bardzo fajnie. Jeśli chodzi o nagrody tutaj w tym wydarzeniu, to wydarzenie ogólnie trwa trzy dni, więc jest to troszkę czasu, od dwudziestego szóstego, tak jak u mnie tutaj, do dwudziestego dziewiątego, więc trzy dni takiego farmienia, ale tutaj moje K D akurat nie jest jakieś wymagające w tych kwestiach. Samo to, że po prostu jest mało graczy i aktywni są tylko ci, którzy tak naprawdę grają tutaj cały czas, więc mój król tutaj też gra na dwa konta, a większość po prostu z tego, co tutaj widzę z tych punktów, bo ja tutaj na głównym koncie nie zużywałem punktów akcji, tylko po prostu przeklikuję sobie barbarzyńców, zbieram sobie diamenty, zbieram surowce w mieście, a nie jakoś nie skupiam się bardzo na tym wydarzeniu. Więc myślę, że bez problemu w topce się, w top dziesięć się utrzymam. Może mnie po prostu wyprzedzi ten król. No nie wiem, ja nie będę się tutaj starał jakoś mega, ale na farmie będę się tutaj starał, żeby utrzymać tą y, to pierwsze miejsce, ze względu na to, że za pierwsze miejsce otrzymujemy, nie patrząc nawet na diamenty, bardziej chodzi mi tutaj o złote głowy, mamy tutaj sto złotych głów jedynie do Kleopatry, Sendoek lub Ishidy, ale to są właśnie tylko głowy do złotych dowódców zbieraczy, więc nie mylcie tego, nie mylcie tych skrzyń z, ze zbie-, z, z dowódcami normalnymi, których używamy w polu do walki albo do zabijania barbarzyńców czy do czegokolwiek. To są tylko skrzynie z rzeźbami dowódców do zbierania, więc pamiętajcie o tym, żeby nikt po prostu nie cisnął tego wydarzenia i potem nie miał pretensji, że zużył jakieś tam ilości punktów akcji na to wydarzenie, a się okazało na końcu, że skrzynia, które, skrzynie, które otrzymał, były właśnie dla dowódców do zbierania. Oprócz tego mamy jeszcze półtora tysiąca diamentów, no to fajny dodatek, jeśli chodzi o farmę. Jak ktoś tam inwestuje sobie w farmę, ja sobie, ja nie inwestuję pieniędzy w farmę, aczkolwiek tak jak tutaj mogę wam pokazać, no to sobie inwestuję tam w V I P a. Wbijam tutaj V I P a, tutaj w plecaczku też mam właśnie jakieś diamenciki pozbierane na jakieś tam wydarzenia, ale głównie teraz skupiam się tutaj na V I P-ie. Dobiłem właśnie dwunasty poziom, żeby te dwie złote główki tutaj wpadały codziennie, bo ja sobie gram właśnie tutaj tą farmą moją w polu też jednocześnie. Tutaj jakiś tam ekwipunek sobie dobijam i tych zbieraczy też w sumie potrzebuję na tej farmie ze względu na to, że główne konto jest, ma swoje jakby wpływy z innych farm, a to moje drugie konto gra sobie właśnie mm, samo. W sensie, no ja na nim gram, ale surowcy nie, nie przesyłam z farm do tego konta, bo to jest taki jak, jakby mój drugi alcik, który tam wspomaga w polu. A jeśli chodzi o to wydarzenie, no to kolejne miejsca, tak jak drugie na przykład miejsce daje nam osiemdziesiąt, trzecie sześćdziesiąt, a od czwartego do dziesiątego mamy czterdzieści pięć, więc jeśli nie macie możliwości na swoim K D wejścia w ogóle w te miejsca typu jeden, dwa, trzy, no to warto po prostu tak się ustatkować, żeby zakończyć to wydarzenie między ósmym a dziesiątym miejscem, żeby mieć jakąś szansę na po prostu te czterdzieści pięć dodatkowych głów. Ale jak naprawdę już wasze K D jest mocne i dużo ludzi po prostu to klika wydarzenie, no to fajnie jest w ogóle wbić się w top sto, bo macie po prostu dodatkowe dziesięć, ewentualnie troszkę pocisnąć i, i wejść na pięćdziesiątkę i dostaniecie dwadzieścia, więc myślę, że warto się na tym skupić, a, a te progi tutaj są naprawdę niskie, wystarczy tylko poklikać. O, tak jak ja tutaj na przykład na farmach sobie odbieram daily, Z daily sobie tam robię te surki, odbieram, puszczam wojsko i moje tutaj farmy też się gdzieś pojawiają. Gdzieś tutaj przed chwilą widziałem. Gdzieś tutaj widziałem osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć. Mm, dlatego ten próg wejścia do tego eventu jest bardzo niski, a nagrody są bardzo fajne i myślę, że ci zbieracze są warci tego, żeby ich po prostu rozwinąć i wbić im te ekspertyzy, a oni z czasem po prostu oddadzą nam nagrodę w postaci surowców. A tym bardziej, że to wydarzenie jest naprawdę za darmo, nic tutaj nie musimy za wiele robić. Zabijamy barbarzyńców w ciągu dnia i tak. Zbieramy tutaj surowce z miasta, zbieramy surowce na mapie, więc myślę, że nie będzie problemu tutaj, żeby nabijać te punkty w tym wydarzeniu. Jeśli chodzi o to wydarzenie i o to omówienie wydarzenia, to będzie raczej wszystko w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych odcinków z Rise of Kingdoms, do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania i do poprzednich filmów. Cześć!
You know.